Witam serdecznie, ja jestem Maciej. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek z serii Modelowanie w BricsCADzie. Dzisiaj zamodelujemy sobie taką oto część. Już widzimy również na pierwszy rzut oka, że jest ona symetryczna, tak jak ostatnio. Jest to dla nas oczywiście dobra wiadomość. Możemy przejść do rysowania. Widzimy tutaj, że w środku znajduje się otwór o średnicy phi sto oraz tutaj ten obiegający, ta obwiednia ma R siedemdziesiąt pięć. Zatem zacznijmy nasz okrąg o średnicy stu milimetrów i kolejny tutaj zarys o promieniu siedemdziesiąt pięć. Przechodząc dalej, widzimy, że z lewej strony też mamy do narysowania dwa okręgi. Są one odsunięte od środka o sto pięćdziesiąt jednostek. Zacznijmy zatem od pierwszego. Widzimy, że jest to phi pięćdziesiąt. Narysujemy go sobie tutaj w środku i przesuniemy za pomocą manipulatora. Kolejny okrąg o promieniu czterdzieści i mamy już naszą lewą stronę tutaj gotową. Kolejna sprawa, zaokrąglenia. Zaokrąglenie tutaj widzimy na połączeniu jest również o promieniu siedemdziesiąt pięć. Zatem ustalmy sobie nasz promień na siedemdziesiąt pięć milimetrów. I w tym momencie możemy już połączyć nasze te profile. Co nam zostało? Tutaj mamy jeszcze takie wycięcie. Widzimy, że jest ono na szerokość dwudziestu milimetrów. Jest ono względem środka symetryczne również, także względem tej poziomej osi. Także możemy sobie tutaj najbardziej prymitywny sposób nawet wybrać do stworzenia tego wycięcia. Po prostu obrysujmy sobie taki prostokąt o boku dwadzieścia, za pomocą którego wytniemy nasze całe, na, na, nasz kształt po prostu.
Proszę bardzo, w tym momencie już mamy gotowy nasz profil. To, co zostało, to odbicie go jeszcze za pomocą narzędzia lustro. Wybieramy nasze obiekty do odbicia. Ustalamy oś odbicia. No i nasz element jest w zasadzie prawie gotowy. Musimy jeszcze tutaj drobne zmiany wprowadzić, by go sobie przygotować fajnie do wyciągnięcia. Ok, jest już ok. Widzimy tutaj, że mamy przestrzeń roboczą jeszcze akurat do rysowania dwa D. Możemy to sobie łatwo zmienić na trzy D za pomocą komendy W S Current. Zmieniamy po prostu aktualną wartość na modelowanie. Widzimy, że już mamy tutaj nasze narzędzia do pracy w trzech wymiarach. Zatem wybieramy sobie wyciągnięcie. Sprawdźmy jeszcze w dokumentacji. Widzimy, że jest ono na wysokość dwudziestu jednostek. Zatem wykonujemy nasze wyciągnięcie. W tym momencie mamy już tutaj element w trzech wymiarach. Przeszliśmy do trzech wymiarów. Widzimy, że brakuje nam jeszcze tylko tutaj tego większego wycięcia, które znajduje się również na środku. Jest ono utworzone tylko na głębokości dziesięć, zatem zagłębia się do połowy naszego elementu. Stwórzmy sobie może tutaj jakiś taki przykładowy okrąg. Nie musimy jeszcze mu zadawać jakiejś specjalnej średnicy. Możemy to zrobić za pomocą właściwości. Widzimy, że jest to phi sto trzydzieści pięć przecinek sześć. Zatem ustalmy nasz, naszą średnicę. To już jest gotowe. W tym momencie za pomocą narzędzia wciśnij możemy spokojnie nasz profil tutaj zedytować. Gdy przejdziemy sobie do stylu wizualnego modelowanie, widzimy, że nasza część prezentuje się finalnie, finalnie w ten oto sposób, czyli tak jak na dokumentacji. Proszę Państwa, ode mnie tyle na dzisiaj. Dziękuję i do usłyszenia.